Ja pierdolę. Ile przeszkadzańkaj?
61.
<laughs> Żartuję.
<laughs> Nie, żartuję. Na szczęście zapisałem, kurwa, sekundę przed twoim pierdolnięciem we mnie. No, <laughs> co jest?
Wow! Chodź tu, Jędrzej, zobacz. Chodź tu.
<laughs> No
Nie
Czekaj, ja daleko.
kurwa, teraz mam 99%.
uwierzysz. A ja nie mogę ruszyć, ty.
<laughs>
O!
No co jest? No co mi się dzieje z kurwa? I chuj.
Kurwy jebane. Suwać się.
14.
No! <laughs> No proszę bardzo.
Nie odkryjemy tego miasta.
Jak to się stało?
Nawet nie zaczęliśmy. <laughs> Się niebezpiecznie zbliżasz.
To staram się cię widać, ale nie da się ciebie widać, tak zapierdalasz.
<laughs>
No o! Zbliżam się. Dobra, jebać, jebać psy.
<laughs>
No Jezu!
No co on tu <laughs>
Kurde. A ja jestem sprawny, ja jestem sprawny. O Jezu! <laughs> Kurwa, nie rozpali.
Ja też jestem sprawny, to jedziemy Moka dalej, nie? Bandyta, pirat.
No cię tak czekaliśmy elegancko. Tyle ci miejsca zrobiliśmy.
On nawet nie powiedział, tylko pojechał. Ciekawe, jak będziesz to nagrywał z tyłu.
Czekam.
No twój tirek lepiej zbiera NG. A, o kurwa.
Dobra, no to czekamy razem, co, Moka?
<laughs> Dobra, no, dobra, no. Dawaj. Wow!
<laughs>
<laughs> Teraz
<laughs>
Dobra.
to da. A, zmieścił się, kurde. <laughs> Kurde, ja tylko widziałem.
<laughs> O kurwa!
O, patrz!
Pod mapę spadł! Ty poszedł pod mapę, poleciał.
Ja tylko widziałem w lusterku, wjeżdżasz we mnie w ostatnim momencie.
<laughs> Ej.
To nie ma sensu.
Mhm.
Tylko czas stracimy.
Tylko czas to ci.
Może że 6 godzin ja padło.
My bardzo szanujemy swój czas w tej grze, prawda? Nigdy się nie spóźniliśmy z zamówieniem.
Nie.
No, chyba nie.
No to idealni tirowcy.
Ty żeś go widział, Mikołaj, czy specjalnie?
Robię to, robię to, robię to! Oj, nie zrobię tego.
Znaczy...
Wow!
<laughs> Jo!
No i elegancko!
O, poszedłem.
Ale synchro.
No.
Moka.
Mhm.
Daleko jesteśmy?
Próbuję przeskoczyć.
Próbuj.
Kurwa. No proszę, proszę, <laughs> tak blisko.
Wow! Wow!
Fucking.
Nie.
No.
Dobrze, Mikołaj, powiem ci, że jedziemy ze sobą, bo jakby ktoś miał innym pasem niż awaryjnym jechać, to...
Dobra, patera. O Jezus!
Wow!
<laughs>
O! O Jezu.
Jaki słab.
Ja nie mogę.
Ty!
Tego to się nie spodziewałem.
Idę do ciebie, Andrzej. Pomoże!
Ty, tu jest morze!
Chciałem
Co to?
No nie zapisałem.
Patrzcie, jakie morze.
A jakie morze tu jest dobrze.
Patrzcie, jakie morze. <laughs>
Dobra, dawajcie dalej. Kurwa, się.
On nie wie, ale Mikołaj scroll lock.
No, kliknąłem właśnie.
O kurde, o kurde! Dawaj w środek, w środek.
Nic się stanie. Wow! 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 Patrzcie na moją naczepę!
<laughs> Ty, w powietrzu on wisi.
Ja lewituję!
Co jest?
Ja lewituję!
O kurwa.
Patrzcie, kurwa, na Discord. Patrzcie, jak... <coughs> Houdini!
Czekaj, muszę go zapisać.
To moja naczepa tam leży.
Jak będę obok ciebie jechał?
Pewnie. Trzymaj.
Ty, jak jedzie! Jak na dwóch jechał. No.
Widziałem, zrobiłem 3 obroty i idealnie wylądowałem.
Skasowali Mustanga.
O god.
O kurwa, ale wchodził.
Jeszcze.
Zmień.
O Jezu, 1% towaru. <laughs>
O Jezus Chrystus, Boże Święty! <laughs> Pato, pato! O kurde!
O Jezu, Jezu, do zbuja.
O mać!
Przewróćmy się.
O kurde mać!
To nie mogę.
Chłopie, już myślałem, że przejadę. Można jechać.
No teraz na spokojnie, już kurwa, jeszcze połowa trasy przed nami.
No jeszcze z Anglii żeśmy nie wyjechali. A już to...
Dokładnie, wyjedźmy z tej Anglii zajebanej, bo już się nie da jeździć po tym gównie. O, Mikołaj, daj zmian pas, no na lewo w końcu.
Dobra.
Jezus, jesteś taki popierdolony.
A to jest za tunelem, przed tunelem.
Jakim kur...
O Jezus! <laughs> Ej, Mikołaj, zakaz wyprzedzania, z naprzeciwka coś jedzie.
Czemu ty?
No nie boi się.
<laughs> Nie boj się, poszedł jak taki popierdol.
<laughs> Jeszcze na mapę patrzyłem. <laughs> Czy na GPS? To już jest 21. No co on robi? No co on robi? No co on robi?
Czemu to osobówka i tir poleciał? Wolniej, Jezu.
O kurwa!
Kurde mać! Masz to, Mikołaj?
No, całość!
O, no ty to widziałeś, co on zrobił! No ja nie mogę, poczekajcie na mnie. W sumie ja też nie potrzebuję.
To po chuju tu stajemy?
Co się stało?
Co?
O kurwa!
No co się... <laughs> O kurde, ale wibracje!
Ja tak... No. No ja tylko...
Ej, wciągło mnie w ziemię, no!
Na mapie tylko widziałem, jak cię buksuje. Kurwa. Jak wracaliśmy z tego kina, to w Leżajsku tam przy Stokrocie na przejście, tam jak jest na policję. Jakieś auto się...
No.
<laughs> Co to było?
No.
Jakieś auto się przed nami zatrzymuje. <laughs> Jakieś auto się przed nami zatrzymuje.
No.
I nagle Dave tak...
No.
I zatrzymuje się, patrzę... Dave patrzy, że są piesi po lewej stronie, to ten zamiast się zatrzymać za tym autem i ich przepuścić, to wjechał ten lewy pas i <laughs> przejechał przez przejście.
Mhm. No.
Kurwa, ale to było mocne.
Okej, chodź. Mikołaj. No wszystkie świętości, co ty tam kurwa robisz?
O Jezu, co ty tam robisz, ty? Ej, no zmienia mi pas.
Czemu ty jesteś nade mną?
Mikołaj, my zlecenie mamy.
No ja wiem, ja wiem.
A ja myślałem, że on poza mną, to takie, tak kusi. Mikołaj jest tak kuszony przez tego szatana. <laughs>
Umiesz tak skakać?
Dawaj, Moka, dawaj! O Jezu, to było słabe.
<clears throat> To prawda.
Tak kuszony przez tego szatana mówi.
<laughs>
Kurwa, nie mogę, no.
O, wiem, Moka, Moka, patrz. O, przejechałeś przeze mnie.
Patrzę.
A ja nic nie zrobiłem.
No co jest? Czemu ja nagle leżę?
<laughs>
<laughs> Ja się tylko wczytałem. To Jozding.
O nie, w radiu leci ten? Piraci z Karaibów? Akurat. <laughs> O nie, o nie. <laughs> Wydałem wyrok. <laughs>
<laughs> O kurwa.
O! Nie widzę cię.
O! Co? O kurwa!
<laughs>
Myślałem, że się zaczepiłem, ale żem zadarł mordę, o kurwa.
Kurde, ja cię nie widziałem już.
<laughs> No, Kuba, powiem ci.
No jest niebezpiecznie. <laughs> No jest niebezpiecznie.
No co?
Pomogę ci. Spadniesz z tego mostu?
Czemu nagle stoicie na mapie?
No ja spadam z mostu, no. Tak ze swojej perspektywy po prawej stronie pasa i w lewo tak.
Mhm. Okej, z mojej perspektywy, dobra.
Kurwa. Może odepnę na szepę, co? Czy nie?
Nie, nie, z naczepą. No tak z prawej strony, kurde, bo tak to...
O Jezu, no nie!
Jaki...
Ja nie mogę!
Czekaj.
Akcja zepsuta!
Czekaj. Czekaj. Już cytuję, już.
O To jest przecież niemożliwe. No. No, no, no. No!
O, jest, jest, jest!
Spada, jest!
Patrz, leci!
Jest!
Jest, sukces!
Mamy to.
Brawo!
Mamy to.
Pomiędzy pasami skończyłem.
Możesz jechać dalej?
Kurwa, ja?
<laughs> Smoka.
Ja? O, ale mam screena, patrzcie, Jezu, jaki zajebisty.
O, pierdolnęło coś we mnie, co jest?
Patrzcie, jaki elegancki screen. Proszę, co ty, Mikołaj, tak się wspinasz?
<laughs>
A tepnij na czepa, Mikołaj.
Nie wiem, czy może.
Spróbuj.
Tak, mogę.
O, ty, no i teraz Lux. Został z naczepą. O!
<laughs>
Faceta wywaliliśmy. O!
Wow!
Moja naczepa jest nad nami, co jest? A nie, co to? Co było? Co się kurwa?
Mikołaj. Ciebie wjeżdżamy.
Dobra, teraz już spokój. Już teraz nie ma co więcej nagrania, kurwa, maksować.
Nie no, dawajcie.
Mikołaj będzie miał więcej do montowania, no.
Znaczy, no to nie przeszkadza.
Mikołaj, czy to tobie odjęło, kurde, gaz?
Akcja kleszcze! Akcja kleszcze! Rzuć go!
Kleszcze, kleszcze!
Kleszcze! Dobrze!
<laughs> Znowu leci.
Mikołaj jak zrobił 4 obroty.
<laughs> No nie, nie da się dojechać.
<laughs>
Ale wy chociaż stoicie na nogach, no.
No.
No, 100% uszkodzeń, no.
Moja naczepa jest pomiędzy drogą, nie wyjadę z nią.
<laughs>
Jedziemy już tak. <clears throat> To jest marzenie.
Ciekawe, ciekawe, co w mieście się będzie działo.
Nic, myślę, że spokojnie.
<laughs> Oj, uruchomiłaś Mikołaja.
Nie, luźno, luźno. Oprócz tego, że praktycznie musiałem na awaryjny zjechać. Wszystko git. No co ty odpierdalasz? No dobra, przejechałem na luzie. No, zatrzymam się. No.
Jak są okazje, to...
Kurwa, ale to korek.
No zajebiście. <laughs>
To jelo! Ja jadę dalej, a wy co?
No i jedziesz, no my leżymy tutaj, ty przejedziesz.
Ko.
No. Dobra, jak coś się stanie w ciągu tych 100 km, to naprawdę już nie wierzę. Idziemy z pizdu.
Co się miało stać?
Okej, zapowiada się fajnie ten serial. Pewnie obejrzę.
Nawet kurwa nie próbuj, Jędrzej.
Nie próbuję.
No i chuj w to.
No i dupa, jasna! Zmieszczę się. No dobra, chcieli wypadek, to macie!
O kurwa!
<laughs>
Ale cudownie, uuu.
Jak się coś stanie w przeciągu tych 100 kilometrów, to nie wierzę.
Ja dlaczego? <laughs> Jak to?
No bo dzisiaj jesteś niewierzący, no.
Nie mogę dać.
<clears throat>
Proszę, kurwa nawet co?
Widzę to.
Jakie...
Wiedziałem, wiedziałem, że tutaj się stanie to.
Widzicie, gdzie ja kurwa wleciałem?
Gdzieś ty wleciał?
Jesteś?
No z powrotem do autostradę.
Jak ty tam jesteś?
Gdzieś ty tam, gdzie ty wleciałeś? Ja nie widzę.
Co jest?
Kurwa, na górze.
To jest na
Lady, hear me tonight, 'cause my feeling is just so right as we dance by the moonlight. Can't you see? You're my delight.